W latach 30. XX wieku powstały dwa wyjątkowe globusy, potocznie nazywane globusami Hitlera. Jeden z nich, niemal wielkości Volkswagena Garbusa, zdobił biuro przywódcy w nowej kancelarii Rzeszy. Był nie tylko narzędziem geograficznym, ale manifestacją jego imperialnych ambicji. Ów globus przedstawiał świat zgodnie z ówczesną propagandą. Na przykład Etiopia została wchłonięta przez Włochy, co odzwierciedlało sojusze i podboje osi. Mimo znaczącej symboliki globusów, Hitler nigdy nie pozował z nimi do zdjęć, co sugeruje, że mógł traktować je bardziej jako element wystroju niż osobisty artefakt. Dziś możemy mówić o tajemnicy globusa Hitlera. Po upadku Berlina w roku 1945 globus zniknął. Wiele egzemplarzy pojawiło się w różnych muzeach i kolekcjach, często z usuniętymi lub zniszczonymi Niemcami na mapie, aktami sprzeciwu wobec reżimu. Jednak żaden z nich nie został jednoznacznie zidentyfikowany jako ten z biura Hitlera. Jedna z najbardziej znanych historii dotyczy amerykańskiego żołnierza Johna Barsamiana, który znalazł globus w ruinach Berghofu, alpejskiej rezydencji Hitlera. Przechowywał go ponad 60 lat, aż w 2007 roku sprzedał na aukcji za 100 tysięcy dolarów. Mimo to eksperci uważają, że był to mniejszy model, nie ten z kancelarii. Globus stał się również ikoną kultury popularnej. W filmie Charlie'ego Chaplina Dyktator z roku 1940 parodia Hitlera tańczy z nadmuchiwanym globusem, który ostatecznie pęka. To symboliczny obraz upadku tyranii. Więcej ciekawostek i nieznanych faktów z historii Rzeszy, dokumentalne filmy i podcasty na kanale Historii jakiej nie znacie. Zapraszam Cię do subskrypcji.